Więc rzeczywiście mówią, że sukces to najlepsza zemsta.
Zemsta.
Ale ja uważam, że to nieprawda.
Że to nieprawda.
Największa zemsta, jaka może być, to taka, w której ty budzisz się rano jako ty.
Ty. Ty.
Spokojny, świadomy, silny. Spokojny, świadomy.
Silny.
Oni budzą się jako oni i już wtedy nie jesteście na tej samej częstotliwości. Sukces uciszy, ale to tylko hałas na zewnątrz.
Zewnątrz.
Sukces możesz stracić, firmę możesz stracić, pieniądze możesz stracić. Zawsze możesz stracić to, co zewnętrzne.
Zewnętrzne.
Nie stracisz ognia wewnątrz. Ty jako ty. Nie stracisz motywacji wewnątrz. Ty jako ty. Nie stracisz energii emocjonalnej. Ty jako ty. Tego nie stracisz. Nie stracisz tego, że nie wyprowadzą cię z równowagi. Ty jako ty.
Ty jako ty.
I to najlepsza zemsta. Prawdziwe zwycięstwo to spokój w twojej głowie, w twoim ciele, w twoim organie, w twoim środku.
W środku, środku.
Bo tego nikt nie może ci zabrać. Kod nawyku. Amen.